Witamy Was bardzo, bardzo serdecznie na koncercie, który przygotowaliśmy specjalnie z okazji wyjątkowego święta, które jest jutro. Czy ktoś wie, co to za święto? Dziecka, brawo!
Zatytułowaliśmy ten koncert Muzyczna Podróż i rozumiemy tą muzyczną podróż w ten sposób, że będziemy podróżować po różnych miejscach i usłyszymy brazylijską sambę, muzykę żydowską, muzykę, trochę muzyki chińskiej. Będziemy też jechać w pociągu. Tyle, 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 tyle. Ba, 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 ba. Bam, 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 bam. W Wiedniu pan z panią tańczyli walca, tańczyli walca na sześć. Ale pan pani deptał po palcach, ona musiała to znieść. Bam, ba, da, da, bam, ba, da, da, dam, ba, da, da, bam, ba, da.
Dziękujemy bardzo i wszystkim dzieciom życzymy wszystkiego dobrego z okazji ich jutrzejszego święta. Dużo uśmiechów i radości. Dziękujemy.